Lecimy z wideo, czyli coś, co ja bardzo lubię w ogóle. Tak, przychodzę, sesje, zdjęcia, spoko, ale na wideo mam wrażenie, że wygląda się sto razy lepiej zawsze. Dlatego też zostałam youtuberką, I guess. Wiecie, co jest najlepsze? Były tutaj u stylistki kapcie hotelowe takie, więc łaziłam teraz w kapciuchach. No ale co, koniec tego dobrego. Szpile time. Och, dobrze, że nie mam haluksów, ale ogólnie czuję, jakbym miała w tym momencie. Ja zawsze śmiesznie się pozuję przy nakładaniu lip glossa.
Starsze panie, jak nakładają pomadkę, robią tak.
O, one takie robią, no.
Idziemy z kolejnym segmentem, czyli wideo. Kampanie beauty są o tyle skomplikowane, że wszystko jest bardzo blisko i wszystko widać. Dosłownie każdy mały szczegół, że na przykład jest za dużo błyszczyka w pewnym miejscu, na milimetrze na ustach, to wszystko trzeba non-stop poprawiać. Każdy włosek odstający, wszystko po prostu musi być idealnie, ale też dlatego kampanie beauty są zawsze takie piękne, bo są bardzo wymuskane, ale są po prostu czasochłonne, ale jest super.
Trzy, cztery.